Lasy Państwowe wydają miliony na prawicową prasę. Reklamy i materiały sponsorowane o lasach państwowych w prawicowych mediach z dwóch ostatnich lat były warte nawet prawie 13 milionów złotych. Zlecenia lasów zasiliły m.in. tygodniki Sieci i Do Rzeczy, tabloid Super Express oraz dzienniki Orlenu. Artykuły to albo promocja lasów, albo trzymających je w garści działaczy Solidarnej Polski. Publikacje zlecano w taki sposób, żeby można było ominąć procedury przetargowe. Dzisiaj w podcaście Frontstory.pl rozmawiamy z autorami dziennikarskiego śledztwa o propagandowej machinie Lasów Państwowych. Tekst pod tytułem Z pnia propagandy właśnie ukazał się na OKO.press i na portalu frontstory.pl. Sebastian Klauziński z OKO.press, Mariusz Sepioło, Frontstory, cześć.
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 Dotarliście do wewnętrznego raportu Lasów Państwowych opisującego szczegóły mechanizmu machiny promocyjnej i dotarliście też do listy beneficjentów tego mechanizmu. Powiedzcie, jak wam się to udało?
Przede wszystkim dostaliśmy informacje o tego typu zleceniach od naszych źródeł z samych Lasów Państwowych. Nasi informatorzy postanowili nas zaalarmować o tym, że dzieje się coś takiego, że publiczne pieniądze, pieniądze z podatków są wydawane na publikacje w prasie, które to publikacje traktują mniej o lasach, mniej o drzewach, o drogach leśnych, a bardziej o samej instytucji i tworzących ją politykach Solidarnej Polski.
No właśnie, bo wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze tutaj, o czym nie powiedzieliśmy na wstępie, no to cały czas mamy do czynienia z publicznymi pieniędzmi. Tak? Lasy Państwowe to nie jest sobie prywatne przedsiębiorstwo, to jest przedsiębiorstwo, które dysponuje pieniędzmi publicznymi.
Tak, ale też chyba przed zdobyciem tego dokumentu nie zdawaliśmy sobie sprawy ze skali tych działań Lasów Państwowych, czy kierujących nimi polityków Solidarnej Polski, ponieważ tak naprawdę ciężko wyłapać wszystkie te publikacje, te tytuły i te miejsca, gdzie się promują lasy. To są często jakieś małe, katolickie, prawicowe albo po prostu lokalne gazety, w których na przykład politycy Solidarnej Polski pracujący w lasach potrafią się promować nawet na okładkach. Na przykład mamy okładkę, to jest chyba Dziennik Elbląski, gdzie Michał Gzowski, czyli prominentny działacz Solidarnej Polski i rzecznik Lasów Państwowych, na okładce jest jego zdjęcie wśród bombek i on składa jakby z okładki życzenia mieszkańcom. Więc to jest już jakiś taki jawny przykład tego już takiej nachalnej promocji. W tym raporcie właściwie na 53 stronach są wyliczone te wszystkie współprace, bo to są i te prawicowe media, i katolickie media, i lokalne, i to są też różnego rodzaju debaty, w których biorą udział leśnicy, to są jakieś wydarzenia kulturalne, no tego jest, to są jakieś setki, setki wydarzeń, setki materiałów, za które płacą lasy.
Czyli ten plan, do którego dotarliście, to jest taki master plan tego, w jaki sposób Lasy Państwowe będą przeznaczały pieniądze na promocję. No, jak się okazało na samym końcu, to nie jest tylko promocja Lasów Państwowych, czy też to jest jakby opowiadane tak, że to jest pod płaszczykiem promocji Lasów Państwowych, ale de facto tutaj chodzi o promocję polityków Solidarnej Polski, którzy sprawują polityczną kontrolę nad lasami państwowymi.
No to się zgrywa po prostu zwykle z linią polityczną, czy aktualnym jakimś przekazem politycznym Solidarnej Polski, bo na przykład kiedy Solidarna Polska nagle uznaje, że trzeba się sprzeciwić w czymś Unii Europejskiej, bo na przykład są jakieś nowe wytyczne w sprawie lasów, no to idzie cała ta machina właśnie w mediach, gdzie pojawiają się, nie wiem, na przykład jest wywiad z Edwardem Siarką, czyli wiceministrem, który też jest pełnomocnikiem jakby nadzorującym lasy państwowe. Jest z nim taki wielki wywiad, że właśnie tu nie pozwolimy Unii Europejskiej coś tam zrobić w lasach, obronimy lasy państwowe, my, Solidarna Polska.
Tak, bo warto wspomnieć, że Edward Siarka to ważny polityk Solidarnej Polski.
No i tak.
Też ma to wymiar taki trochę czasami anegdotyczny i humorystyczny i okazuje się, że to jest kolejna historia z takiego cyklu, że Bareja wiecznie żywy, bo jak w lasach łapie się śmieciarzy, ludzi, którzy wywożą śmieci i różne inne nieczystości do lasu i jak strażnicy, jak leśnicy te osoby złapią, no to informuje o tym fakcie sam ówczesny minister środowiska Michał Woś, który staje właśnie między innymi w towarzystwie Michała Gzowskiego, rzecznika Lasów Państwowych. Powstaje piękna fotografia i krótki artykuł, który potem przybiera taką formę artykułu sponsorowanego, opublikowanego właśnie w jednym z dużych tytułów prasowych. Czy choćby urodziny żubra albo inne tego typu drobne wydarzenia, o których politycy na samych szczytach władzy chcą informować, także za pośrednictwem mediów społecznościowych, ale także prasy, więc
No ale właśnie pytanie, czy oni to chcą informować, bo jak czytałem wasz tekst i zastanawiam się nad tym systemem, który opisujecie, to z jednej strony jest to promocja polityków Solidarnej Polski i to, o czym mówił Sebastian, to znaczy, że jeżeli można jakieś polityczne cele promować za pieniądze Lasów Państwowych, to to się dzieje, ale też te kuriozalne, takie absurdalne przykłady, o których mówisz, no, jednym z moich ulubionych jest publikacja na temat prawdziwków, kozaków, maślaków i gąsek w artykule pod tytułem Rzeczpospolita Grzybiarzy w w periodyku o nazwie Apostoł Miłosierdzia Bożego, no to nie ma nic wspólnego z promocją polityczną, tylko z pompowaniem pieniędzy w tytuły prasowe, które są bliskie, które są, właśnie nie wiem, jak je nazwać. No, jaki tutaj był klucz doboru tych tytułów, żeby właśnie tam umieszczać artykuły sponsorowane, czyli dotować niejako z publicznych pieniędzy tytuły prasowe konkretne.
Pewnie nie jest przypadkiem, że te tytuły, te redakcje prezentują tę samą linię programową często, polityczną, ideologiczną, światopoglądową, tożsamą z rządem, czy w ogóle z partią Solidarna Polska.
Światopoglądową pewnie też.
Nie jest też przypadkiem to, że są to media od lat wspierające Zjednoczoną Prawicę, nawet w czasie, kiedy nie była Zjednoczoną Prawicą, tylko PiS-em, Solidarną Polską i drobniejszymi partiami. To są środowiska, które od lat wspierały dzisiaj rządzących i dzisiaj z tego no, widać w jakiś sposób korzystają.
Masz na myśli prawicowe tygodniki, tak? Takie jak W sieci.
Między innymi prawicowe tygodniki. To jest ten ostatni, że tak powiem, rodzaj tytułu, który otrzymuje wsparcie w takiej formie właśnie, ale nie tylko, bo są to też portale internetowe jak niezależna.pl, które prezentują od co najmniej 2010 roku mocno zbieżną linię programową, polityczną, ideologiczną z rządzącymi. Więc no, myślę, że inteligentny czytelnik, odbiorca naszego tekstu zrozumie, dlaczego do takich, a nie innych redakcji te pieniądze trafiały.
Ale też wydaje mi się, że Solidarna Polska, czy Lasy Państwowe, przez te partie kontrolowane, bardzo sprytnie organizują te promocje, bo z jednej strony właśnie dotują te wszystkie, powiedzmy, zaprzyjaźnione duże media, zaprzyjaźnione z rządem, popierające rząd, ponieważ te media mają duże zasięgi ogólnopolskie i gdzieś tam te wysokie, znaczy jakby te teksty się gdzieś bardzo wysoko pozycjonują też, bo i wydaje mi się, że akurat w tym przypadku to też czasami pełni inną funkcję, to znaczy taką ofensywną wobec dziennikarzy, bo bardzo często, kiedy czy my, czy nie wiem, Onet, Wyborcza, TVN publikują jakieś teksty krytyczne o lasach, to zwykle ten mechanizm wygląda tak, że w tych właśnie prawicowych mediach nic na ten temat nie ma, natomiast potem Lasy Państwowe wydają jakiś komunikat, w którym mówią, że tam TVN, Onet kłamie, to jest fake news i dosłownie lotem błyskawicy ten komunikat roznosi się właśnie po tych prawicowych mediach z tytułami, nie wiem, kolejny fake news Onetu, Lasy Państwowe odpowiadają. I potem to jest zalew, tak, i te ich zasięgi i tych tytułów jest tyle, że po prostu narracja w internecie jakby jest przykryta Właśnie przez ten ich przekaz.
Taka tuba propagandowa Lasów Państwowych.
Natomiast ta druga część to są właśnie te wszystkie media lokalne i katolickie, które trochę nam umykają tutaj gdzieś tam z Warszawy, ale to wydaje mi się, że to jest super ważne w terenie i będzie super ważne w wyborach, bo to są po prostu jakieś lokalne media, które też wśród czytelników tamtejszych, wśród mieszkańców nie wywołują jakichś wielkich kontrowersji, uważają jako po prostu swój tygodnik o lokalnych sprawach i tam właśnie czytają, że lasy zrobiły coś dobrego, ten polityk, dzięki niemu jest jakaś droga z funduszu leśnego. No to są po prostu jakby uważają, że fajnie, tak? Jakby nie wiążą tego <clears throat> właśnie z tym, że to jest jakaś tam gra polityczna, tylko właśnie jakieś dobre informacje, dobre, dobre rzeczy, które dany polityk zrobił.
Policzyliście, ile kosztowała ta kampania, bo myślę, że tak ją możemy nazwać, ta kampania polityczna, którą Solidarna Polska robi sobie za pieniądze Lasów Państwowych. Zleciliście taką analizę instytutowi, który bada taki ekwiwalent marketingowy, tak? Czyli to, ile gdybyśmy prowadzili prywatne przedsiębiorstwo, to musielibyśmy zapłacić agencji marketingowej za zorganizowanie takiej kampanii.
Tak, zleciliśmy to Instytutowi Monitoringu Mediów, który opierając się na źródłach, o których wiedzieliśmy, że te pieniądze mogą tam płynąć, przeanalizował wszystkie treści. Jakby to też było, to warto podkreślić, że pewnie byłoby to poza naszym zasięgiem, pewnie ta praca by trwała miesiącami, ale Instytut Monitoringu Mediów ma narzędzia i zasoby, żeby to zrobić dużo szybciej i sprawniej. Przeanalizowali wszystkie publikacje, w których hasło Lasy Państwowe się znajdowało w latach 2021-2022. Publikacje w prasie, internecie, w telewizji i w radiu.
Ale chciałbym jeszcze tutaj od razu zaznaczyć, że dlatego taki okres was interesował, ponieważ to jest czas, kiedy Solidarna Polska ma polityczną kontrolę nad Lasami Państwowymi.
Tak, w wyniku koalicyjnych umów ta działka środowiskowa przypadła Solidarnej Polsce i dlatego postanowiliśmy te 2 lata sprawdzić. No i eksperci Instytutu właśnie dzięki swoim narzędziom i dzięki swoim zasobom odkryli, że te po pierwsze zasięgi tych publikacji, to znaczy takie liczby kontaktów z danym materiałem, jeśli chodzi o prasę, jeśli chodzi o odsłony w internecie, są ogromne, bo to w sumie za 2022 rok jest na 20,5 miliona kontaktów, czyli jakby jednostek, w ramach których odbiorca styka się z danym materiałem, a oczywiście dany materiał może być czytany przez całą rodzinę, więc po prostu albo wielokrotnie przez tego samego odbiorcę, więc ten zasięg może być jeszcze większy.
I też warto podkreślić, że Instytut oszacował liczbę tak zwaną AW, czyli ekwiwalentu reklamowego w pieniądzach, w polskich złotych, czyli sumę, którą trzeba byłoby zapłacić, żeby taki reklamowy, sponsorowany, podkreślmy, materiał nieinformacyjny opublikować w danym medium na tej konkretnej stronie, o takiej powierzchni i z taką szatą graficzną. No i te liczby, i to podkreślamy, tylko odnoszące się do materiałów stricte reklamowych i sponsorowanych, Instytut oszacował na 12,8 miliona złotych w sumie.
Tak, prawie 13 milionów złotych i rozumiem, że to jest szacunek, że to jest jakby, że możemy traktować tę liczbę jako niedoszacowanie, tak? Że tego mogło być znacznie więcej. Ale jak myślę sobie o tej kwocie, to zastanawiam się, czy no myślę, że coś, z czego powinniśmy sobie też tutaj zdać sprawę, to to, że 13 milionów złotych na kampanię marketingową, to są pieniądze, o których partia polityczna wielkości Solidarnej Polski, a to jest mikropartia polityczna, może pomarzyć. To są pieniądze, których nigdy nie mieliby z subwencji partyjnej. Podejrzewam, że ich członkowie nigdy by się nie zrzucili na to, żeby zapłacić sobie za kampanię marketingową o takiej skali, o takim koszcie. I no tutaj mamy ewidentnie przykład tego, w jaki sposób ta partia trochę zawłaszczyła sobie instytucję. No i co? No i z pieniędzy publicznych robi sobie kampanię.
To też warto powiedzieć, że ciekawym aspektem tej historii jest to, że ludzie, którym my podatnicy, mówiąc w dużym skrócie i dużym uproszczeniu, płacimy za dbanie o nasze lasy, o przyrodę po prostu, są, <laughs> że tak powiem, wykorzystywani do pracy, na przykład takiej promocyjnej. To znaczy wiemy, że leśnicy po prostu bywają autorami tych publikacji, zbierają informacje do tych publikacji, przekazują materiały, po prostu występują w tych publikacjach, zajmują się promocją, która i tak kosztuje wiele milionów złotych i która przynosi efekt, tak jak powiedziałeś, jednej partii.
No i też chyba jednym z bardziej bulwersujących aspektów w ogóle tej całej historii, który odkryliśmy, to jest system, w jaki te pieniądze na promocję są rozprowadzane. No bo my początkowo myśleliśmy, że po prostu jakby skoro to są zwykle jakieś skoordynowane akcje, no to zleca je jakby centrala, więc powiedzmy, że łatwo te dane wydobyć, bo wysyłamy pytania do centrali lasów, pytamy, ile wydają na promocję, Okazuje się, że najpierw nam to mówili informatorzy, potem o dziwo potwierdziła jedna rzeczniczka jednej z regionalnych dyrekcji Lasów Państwowych, że działa tam cały system tak zwanej refundacji kosztów. To znaczy, że część tych publikacji powiedzmy rzeczywiście opłaca na przykład regionalna dyrekcja czy jakieś nadleśnictwo konkretne. Natomiast jak to mówiła rzeczniczka, często przychodzi taka propozycja z góry, czyli z generalnej dyrekcji i tam po prostu jest taka informacja, że no słuchajcie, możecie wydać pieniądze na różne tutaj materiały, tylko musicie złożyć specjalny wniosek, ten wniosek jest akceptowany i potem to nadleśnictwo czy ta regionalna dyrekcja dostaje refundację kosztów. No i wydawałoby się, że to tak na pierwszy rzut oka nic takiego. Natomiast no, po pierwsze bardzo zaciemnia to obraz całych wydatków, no bo trzeba pytać właściwie już te wszystkie jednostki o to, ile wydają pieniędzy i tak naprawdę ciężko wtedy oszacować, jakby ile tak naprawdę idzie na tę całą promocję. No a po drugie, to właściwie dzięki temu można omijać procedury przetargowe, no co już jest jakimś konkretnym złamaniem prawa, bo normalnie wszystkie takie akcje, czy wszystkie zamówienia, które kosztują więcej niż 130 tysięcy złotych, powinien być na nie rozpisany przetarg, żeby wszystko odbywało się jakoś tam z zachowaniem przejrzystości, żeby był jakby otwarty konkurs. No a tu się to wszystko dzieje tak, że te zlecenia się jakoś rozbija. Dobrym przykładem jest...
Tak jakby wiadomo było z góry, do kogo to zlecenie miało trafić i robi się wszystko, żeby trafiło do tej konkretnej redakcji, do tego konkretnego wydawnictwa.
Tak.
Ale przerwałem ci.
Tak, po prostu się omija cały ten jakby cały proces, który właśnie służy temu, żeby to było jawne, żeby to było uczciwe, tylko po prostu przeskakuje się ten cały krok. I co jakby jednym z dobrych tego przykładów jest teraz akcja, która ruszyła, nazywa się Drzewko za elektrośmieci. No i to jest ogólnopolska akcja lasów. Tak, dajemy jakieś tam elektrośmieci, które mamy gdzieś w domu, jakieś stare suszarki i inne sprzęty i dostajemy za to jakieś drzewko. Fajna akcja. Tylko że to jest tak, że gdzieś tam lokalnie to jest reklamowane jako akcja na przykład jakiejś regionalnej dyrekcji lasów czy nadleśnictwa i jakiegoś lokalnego medium, w jakiejś lokalnej gazety. No i właśnie, no i normalnie to jest właśnie skoordynowana ogólnopolska akcja, ale robią to te poszczególne oddziały razem z lokalnymi mediami, no i prawdopodobnie żadnego przetargu na to nie było. No chociaż powinien, bo na pewno koszt takiej akcji jest dużo wyższy niż 130 tysięcy złotych.
Czyli to jest kolejny przykład na to, jak obchodzi się tutaj przepisy, ale zastanawiam się nad tym, bo ten tekst na pewno by nie powstał. To jest coś, co pamiętam z naszych wspólnych kolegiów, że gdyby nie zaangażowanie waszych informatorów, co leśnicy mówią o tym, co obserwują, będąc w środku tej instytucji?
My się spotkaliśmy z, o dziwo, dużą, jak na taką ogromną instytucję. No, my rozmawialiśmy z kilkoma osobami, ale wiemy też, że osób sfrustrowanych tą sytuacją i po prostu rozczarowanych tym, jak te pieniądze w tej instytucji, przez tą instytucję są wydawane, jest więcej, ale z tym kilkorgiem informatorów, z którymi rozmawialiśmy, to z tych rozmów wynikała duża frustracja spowodowana tym, że stuletnia instytucja, w której często ci ludzie pracują od wielu lat, z którą czują się związani po prostu z dziada pradziada, w którą wierzyli bardzo długo, z którą są po prostu emocjonalnie związani, staje się taką maszynką propagandową, bardzo ograniczającą się do wąskiego środowiska politycznego, że tak powiem. Bo to też nie jest tak, że nigdy wcześniej Lasy Państwowe nie zlecały publikacji w prasie. Oczywiście
No właśnie to jest pytanie, które też chciałem zadać. Czy to jest coś nowego, jeśli chodzi o Lasy Państwowe? Rozumiem, że nie.
no właśnie nasi rozmówcy opowiadali, że odbywały się były takie zlecenia i była współpraca z różnymi redakcjami, także ogólnopolskimi, ale ona się odbywała, tak jak mi mówił jeden z moich rozmówców, na takich rozsądnych zasadach, to znaczy nigdy nie była to nachalna propaganda jednego polityka, ani jednego środowiska politycznego. Zawsze, jeśli była to na przykład debata w jednej z redakcji, no to odbywało się to z uwzględnieniem głosów krytycznych. Potem powstawały różne artykuły na ten temat. No ale to, co się stało po przyjściu do Ministerstwa Środowiska Michała Wosia, jednego z czołowych polityków Solidarnej Polski, no to było, tak jak politycy z nim związani zapowiedzieli na początku, no pójście szeroką ławą przez media i robienie wszystkiego, żeby w tych, w cudzysłowie, naszych mediach się dużo szerzej pokazywać. No i z tym, że wybrano taki model, powiedział, merkantylny, to znaczy płatny. Ta obecność w mediach jest w przypadku Lasów Państwowych w dużo większym stopniu odpłatna, po prostu zlecona wcześniej.
Co właściwie jest cechą wyróżniającą Solidarną Polskę, ponieważ jest to partia, która naprawdę świetnie wykorzystuje powierzone sobie zasoby państwowe i odcinki, że tak powiem, którymi dysponuje. Pierwszym oczywiście tego przykładem w ogóle było Ministerstwo Sprawiedliwości.
Tak, i od razu w ogóle jak Mariusz o tym opowiadał, to spoglądając na Sebastiana, autora wielu publikacji na temat Funduszu Sprawiedliwości, pomyślałem sobie o tej analogii i czy twoim zdaniem Lasy Państwowe to jest nowy Fundusz Sprawiedliwości? To jest jakby, to jest to samo i to jest sposób dużo większy, tak?
Nowy, tylko dużo większy.
Dlaczego?
Nowy, tylko dużo większy, ponieważ zasoby tutaj do wykorzystania są po prostu dużo większe. Lasy to jest bardzo bogata instytucja.
No tak, bo pewnie jakby popatrzeć na te prawie 13 milionów złotych w kontekście całego budżetu Lasów Państwowych, to jest w ogóle jakaś kropla.
Tak, ponieważ, ale to się dopiero, to też przychodzi z czasem, bo w Ministerstwie Sprawiedliwości, które od początku jest we władaniu Solidarnej Polski, no to też trochę czasu zajęło, żeby akurat właśnie fundusz, który wspomniałeś i różne inne rzeczy tak dograć, żeby ta maszynka po prostu dobrze hulała, taka reklamowa maszynka. No i właściwie później to już było tak, że po pierwsze to były te wszystkie miliony, miliony złotych, które szły na Fundusz Sprawiedliwości, ale też ministerstwo co jakiś czas, właściwie od jakiegoś czasu, to jest chyba nawet co roku, rozpisuje takie przetargi na promocję, na reklamę Funduszu Sprawiedliwości albo na promocję działań samego ministerstwa. I to są przetargi, które opiewają często na 20-25 milionów złotych, które jakby wygrywa jakaś agencja marketingowa, która potem właśnie też zajmuje się tym, że po prostu sprzedaje też te materiały sponsorowane. Więc w poprzednich latach no, mieliśmy zalew takich różnych tekstów sponsorowanych, wywiadów, tylko akurat nie z leśnikami, tylko z pracownikami Ministerstwa Sprawiedliwości, którzy na przykład mówili, jaka to nowa ustawa, dzięki której po prostu Polacy mogą, nie wiem, gdzieś tam Polki nie będą dalej ofiarami mężów, którzy je biją, czy że unikną lichwy i jakieś tam kolejne rozwiązania Ministerstwa Sprawiedliwości. No i na to już do tej pory poszło no, jakieś dziesiątki, dziesiątki milionów złotych. Z tego co pamiętam, nikt to kiedyś policzył, to było chyba ponad 50 czy ponad 60 milionów parę lat temu na po prostu, no, na taką samą promocję i teraz właściwie od niedawna, od 2 lat to samo dzieje się z Lasami Państwowymi.
Czyli gdyby idąc tym tokiem, o którym zaczęliśmy mówić, że gdzie nie pojawia się Solidarna Polska i jej politycy, w której instytucji by się nie pojawili, Tam są w stanie z tego stworzyć sobie taki, no właśnie taką maszynkę do wyciągania tych pieniędzy i promowania siebie, czyli pewnie gdyby pojawili się w Ministerstwie Sportu, to niedługo później na każdym Orliku odbywałby się mecz z udziałem Patryka Jakiego, Michała Wosia, Zbigniewa Ziobry i innych czołowych polityków Solidarnej Polski. W każdej gminie wisiałby plakat, gdzie uśmiechnięci politycy Solidarnej Polski trzymają, nie wiem, ubrani w stroje sportowe, grają z dziećmi, charytatywne mecze się odbywają i pewnie można by sobie wyobrazić więcej tego typu akcji, w zależności od tego, co akurat przypadłoby im jako polityczny łup w ramach umowy koalicyjnej z Prawem i Sprawiedliwością.
PiS na pewno może się uczyć od Solidarnej Polski tego, jak dobrze do własnej propagandy wykorzystywać publiczne środki. To tylko jeszcze na koniec przypomnę, kończąc wątek Ministerstwa Sprawiedliwości, o tych już słynnych czekach na wozy strażackie. Przecież to jest wielka, wielka akcja, która trwa w Ministerstwie Sprawiedliwości od paru lat, szczególnie się nasila przed wyborami, to znaczy, że politycy jeżdżą po swoich okręgach wyborczych, po jednostkach ochotniczych straży pożarnych i tam właśnie wręczają czeki na nowy wóz, czy na jakiś super sprzęt dla ochotniczych straży pożarnych. No i wiadomo, że takie wydarzenie w małej miejscowości to od razu jest wokół tego jakiś, nie wiem, festyn, przyjeżdża prasa i tak też ci politycy się jakby promują, więc to już jakby wszystkie ścieżki mają przetarte, tylko teraz po prostu zależy od tego, czym dysponują, no to akurat to w ten sposób ich jakieś okręgi wyborcze mogą na tym skorzystać. No.
Powiem ci, że jako żywo przypomina mi to sytuację, którą opisywaliśmy z Mariuszem jesienią. Mianowicie podobna sytuacja miała miejsce w Funduszu Leśnym, który dysponuje też pieniędzmi na remont lokalnych dróg i politycy Solidarnej Polski wymyślili sobie taki patent, że tam, gdzie będzie remontowana droga z Funduszu Leśnego, tam polityk Solidarnej Polski przyjedzie i taką drogę, która będzie się otwierała, to wstęgę przetnie albo wręczy czek wójtowi gminy, w której będzie remontował. My jak sprawdziliśmy z Mariuszem, w których gminach, w których nadleśnictwach w Polsce będą remontowane drogi z pieniędzy z Funduszu Leśnego, dostrzegliśmy bardzo dużą dysproporcję pomiędzy regionami, ze szczególnym uwzględnieniem i takim wsparciem dla tych gmin, dla tych regionów, z których kandydują, czy też z których pochodzą politycy Solidarnej Polski.
136 milionów, teraz sobie odświeżyłem tą kwotę, wydanych na dofinansowanie tych leśnych dróg, ale te historie nie o dziwo wcale się łączą ze sobą, bo Te drogi otwierane są zawsze z pompą i te wydarzenia są szeroko opisywane również w tych sponsorowanych artykułach. Więc jakby tu się ta historia zamyka.
Tak, i to, co mnie <laughs> najbardziej wtedy jeszcze też zaskoczyło w tej historii, to to, że kiedy rozmawiałem z jedną z posłanek Solidarnej Polski z południa Polski, to ona absolutnie nie była zaskoczona tym, o czym z nią rozmawiam. To znaczy ja ją pytałem, czy ona nie uważa, że tu jest coś nie w porządku, że ta promocja polityczna odbywa się za publiczne pieniądze. Była zaskoczona i wręcz takim przekonaniem mówiła, no ale przecież każdy poseł chce dobrze dla swojego regionu, więc co w tym dziwnego, panie redaktorze, że tak działamy. Dziękuję wam bardzo za rozmowę. Sebastian Klauziński, OKO.press, Mariusz Sepioło, frontstory.pl.
Dzięki.
Dzięki.
To był podcast frontstory.pl. Cały tekst znajdziesz na naszym portalu. Link do tekstu znajdziesz w opisie odcinka.